Cześć, witajcie, z tej strony Ziom, witam was w kolejnym odcinku na Minecraft. Dzisiaj Fortnite jest z nami?
Jestem.
No, powiedz mi. <laughs>
<laughs> Królestwo Pani Skuby.
Jej, więc widzimy się, ogólnie mamy taki challenge. Dzisiaj, e, wyłącz to, e, dzisiaj mamy tylko z rzeczy z kolo... Cicho bądź! Dzisiaj gramy tylko z rzeczy z koloseum, więc widzimy się już na miejscu. Tak?
Pytanie.
No to do widzów, nie do mnie. <laughs> No dobra, pytaj się.
No, do ciebie. Ej, zagramy kiedyś w grę kalkulator?
To wpiszcie w komentarzu, czy zagramy kiedyś w grę Kalkulator. E, I bo wiem, że to jest bardzo fajna gra, rozwijająca umysł matematyczny, więc e, na pewno nam się przyda kiedyś, więc piszcie w komentarzu, czy chcecie taką grę Kalkulator. E, Więc widzimy się, jak już będziemy mieli chłopów.
Chcesz potem?
E, tak.
A jeszcze...
Słuchajcie, mamy tu jakieś dziwne odgłosy i nie wiemy, co mamy począć. E, no bo po prostu tu mamy... No bez kitu, to ty jesteś? Tak, to ty.
No, teraz to ja, teraz to ja jestem, bo rozwalam ścianę do ciebie, a co?
Oszukałeś mnie. Właśnie nie wiemy, bo słyszymy głosy.
No nie są, są, są. One są, mi się nawet wyświetla, no mi się tam wyświetla, że one niby tam są.
Gdzie?
I tam wyświetla cały czas. Znaczy teraz się nie wyświetla, ale... O, przed chwilą było znowu. Ale może nasze są po prostu głosy, dlatego też mi się może to wyda.
Nie wiem, weź zobacz w pobliżu typa.
Um, czekaj, zlikwiduj.
Nie.
Um, najbliższe są gdzieś tutaj typy. Nie trzeba, ej, tylko ty nas...
Czyli, słuchajcie, albo mamy zwidy, albo mamy zwidy.
<laughs> Którą opcję?
Ale może najedziemy na tych typów?
Ej, no właśnie, chodźmy.
Czy jeszcze przelutujemy?
Nie, myślę, że nie.
Powiedz, Marcel. P, Krypań z Kuby. <laughs>
Już to. Mi się tak wydaje wtedy. No, no to chodź, idziemy.
Więc widzowie, idziemy na typów, tylko najpierw sobie chwilkę, chwilkę, chwilkę polutujemy i macy zbierzemy. Bo ja jak buduję, to ani grosza nie zostaje z maców.
Czekaj, to jeszcze jest chyba. To jeszcze jest?
Więc widzimy się już, jak będziemy mieli typów.
Odjeżdżaj. I zaraz zginiemy.
My mamy typów, bo oni są pośledzeni, jakby walimy do nich, oni nas nie widzą. dwadzieścia dwa, po kebie, po kebie, po kebie, po kebie, po kebie!
No, są ślepy.
No, dwadzieścia dwa biało!
Podjeżdżam!
On ma jakiś lód!
Ja podjeżdżam, podjeżdżam.
Lód! Mhm. E, to możesz...
<gasps> O kur...
E, bo się bym... Siebie debe debe. Siebie debe duba, doba doba da.
Ej, dobra.
Ja mam impulsy, dawaj.
No dobra, kurde, idą tu, oni idą tu, ja już jednego widziałem, że szedł.
Siaba daba dubu, dubu dubu da. <laughs> Bo ty zużyły.
Tak.
E, teraz żałuję, że ci dałem tą, tą, tą <laughs> biga.
Ej, bo oni tutaj idą, idą!
Dobra.
Idą, idą, i tak idą, chodź. Idą tu, są u mnie, u mnie są. Ma, są, jeden ma biało.
Dead.
To dobijaj.
On mnie to skupa próbował X D. Dawaj go. No nie jesteś botem, nie? No nareszcie.
Dobra.
Geniusz, geniusz. Ale daj mi tą niebieską. Masz mnie podnieść i jeszcze dać niebieską. I snajperkę w sumie też. No i tutaj snajperki są dobre. Jakieś leczenie, bo... Czyli widzowie widzicie, jednak kierpań z Kuby na co się tam przydało. Na pieniądze tym bardziej. E, no i na wyświetlenie. E, no i co? <laughs>
<laughs> Nie chcesz apteki?
A czy to ma jeszcze zedytować?
Nie, ja chciałbym to zniszczyć.
Dobra, więc my się widzimy... O, łapteczka. Więc widzimy się później. E, snajpa, słuchajcie widzowie drodzy, sto dziesięć. Nie, nie trafiłem heada, nie, takie piękne to miało być.
Ja Ja patrzę, czy nie idą jeszcze od tyłu.
E, leży, dead, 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 dobijaj, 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 snajpę dostał. Dead, dobra.
Biją się tutaj.
Jeden dead. Ty kałaszyk fioletowy.
Dobra, drugi leży. Uciekam stąd.
Super, nie bierzemy lutu żadnego innego, nie? Skąd?
Właśnie nie wiem, skąd... Jak on mnie powalił, kurde, jak on nie żyje już.
Skąd ty w ogóle oberwałeś?
Też takie pytanie. On tu jest, on tu jest. Dawaj. On jest gdzieś chyba na dole. Ja... Tu jest. Twoja kara.
O, ale on dobrze gra.
Kara, dobra, to jest... A kurde, miałem tam jetpack.
Od górą. No niestety nie udało się, trzydzieści trzy H P.
Szóste miejsce.
Aj, no nie tym razem, słuchajcie, więc widzimy się w kolejnych, jakby w kolejnej rundce, więc yy, do później.
Halo.
Okej. Co ty masz tam mi takie echo jest?
E, może dlatego, że jest blisko. Lama, kurde!
Gdzie? A, myślałem, że ten lama faktyczna, no nie.
No tutaj, zobacz.
Daj mi lamę. Gdzie?
No masz lamę. No jesteś w niej, żołądku.
Ale mi chodziło o, z macami. Nie mam lamy z macami. Oddaj, oddaj, oddaj! Oddaj.
No i nie.
Oddaj. No weź.
Masz.
No oddaj.
Tam masz aptekę. Dobra, zaraz oddam.
No daj, tu niebieski.
O matko.
Ała, ała!
Nie, chodź nie.
Ja tylko po prostu przyszedłem. Daj, daj, daj. No, no daj to!
Dobra, masz. No dobra, masz.
Tylko ja nie, ale macy chociaż. Znaczy macy, amo.
No masz wtedy ammo.
Nie do tego. <laughs> Do pompy.
Ale nie miałem już.
To zostaw mi to, zostaw te, zostaw to.
Tu masz ammo, dobra.
O, tam jest kolejne, fajnie, maców nie mam. O, kolejne. Mhm. O, kolejne. O, kolejne. Co ty na ile rzucasz?
Nie, to nie ja.
No, nie wcale.
Nie. Obok mnie przyleciał Nate. What the fuck?
A szkoda, że ten już ten lak nie działa. Żeby jeszcze edytować.
Nie wiem, to ty tak walisz. Znajdów.
Nie. Czemu to jest daszek w ogóle?
Jaki deszek? O czym mówi?
Coś jest. No to był daszek taki.
Gdzie? Pokaż.
Czemu ja... Czemu to należy do mnie? Zobacz. Nie, kurde, ja mam G do edytowania i to do mnie należy.
No bo tak jest, można.
Pa.
Ja na przykład przed chwilą edytowałem.
Każdy może?
Ja już tym dawno wiem.
Epik, co tu się dzieje? Co ty za mną łazisz?
A, bo ja chcę ci ukraść jakąś dobrą broń.
Ej.
Albo macy chociaż daj.
No właśnie, czemu ja nie zebrałem hop?
Ej, weź daj macy. Bo ja mam osiem i siedem.
Co ty masz? No bo nie mam łapców właśnie, ja właśnie zbieram.
Masz macy, masz macy. No to daj to, co zebrałeś.
No zbieram, nie widzisz? Zbieraj.
Ej, zostaw to, co tam jest.
Pamiętam wtedy.
Zostaw to, ten prezent. Bo, poczekaj. No i rzuć we mnie. Jest skałak złoty.
Taki
Masz sobie to. <laughs>
Taki nie mogę po prostu. No w końcu.
Myślisz...
Już myślałam, że ty nie wiesz, że to możesz mi edytować.
<laughs> Nie, tylko tam jakbym zedytował, to...
I oni się za szybko wybijają, ci typy. Na serio, oni się tak za, za szybko wybili.
A ile już jest? Pff. Mało.
No, z, zero na sto, no to połowa już się wybiła. To jest, nie wiem, z kilku minut minęło. Dobra. To jest chyba ostatnia runda.
Ostatnia runda.
Lecimy. Tak, kończę.
Dobra, to musimy ją zrobić jak najdłuższą.
<laughs>
Chyba widzowie będziemy czekać tu godzinę, bo zobaczcie ile osób. Ja sobie będę edytował.
Dziesięć, dziewięć. Szybko zatańcz! Nie!
Tańczę.
No, co jest? Gra mnie nie lubi.
A.
Chciałem dziesięć postawić. Dobra, koloseum koloseum tańcz.
O, gra go nie lubi. No dobra, lecimy znowu na koloseum, widzimy się jak wylądujemy. Yy, typów. Szybko bierzemy jakąś broń. Aha, e, no dobra. No sam na długo ciężko, więc niestety, słuchajcie, no trochę nam się udał, bo zajęliśmy chyba tam dziesiąte miejsce. Więc popróbowaliśmy, ale było ciężko, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Do widzenia, pa pa!